Dzień dobry, kryptomaniacy. Tu Akademia Kryptowalut. Zaczynamy nowy tydzień i nowy miesiąc na czerwono, i to dosłownie. Bitcoin kilka godzin temu spadł w okolice stu jeden tysięcy dolarów. Zjazd uruchomił prawdziwą lawinę likwidacji. W ciągu krótkiego czasu z rynku zmiotło lewarowane pozycje o wartości około pięciuset trzydziestu milionów dolarów, głównie te, które grały na dalsze wzrosty. W ciągu dwudziestu czterech godzin to ponad jeden miliard dolarów. Łącznie zlikwidowano ponad trzysta tysięcy traderów. Globalna kapitalizacja całego rynku krypto cofnęła się o około dziesięć procent i podąża w okolice trzech miliardów dolarów. Jedna z ważnych przyczyn nerwowości to niepewność wokół grudniowej obniżki stóp procentowych w Stanach. Jeszcze w zeszłym tygodniu rynek dawał jej prawdopodobieństwo w okolicach dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Dziś szansa na cięcie o dwadzieścia pięć punktów bazowych spadła mniej więcej do nieco ponad dwóch trzecich. Entuzjazm wyraźnie przygasł. Do tego część dużych graczy wykorzystała ostatnie okolice szczytu przy stu piętnastu tysiącach dolarów, żeby zrealizować zyski, a napływy do funduszy typu E T F na bitcoina w ostatnich tygodniach wyraźnie się ochłodziły, szacunkowo o około dwanaście procent w skali miesiąca. Czy to już koniec hossy? Na razie nie. Kluczowy jest poziom spadku od ostatniego historycznego maksimum. Żeby mówić o unieważnieniu obecnego rynku byka, Bitcoin musiałby spaść mniej więcej o jedną czwartą od szczytu, czyli w okolice stu tysięcy dolarów. I tam się utrzymać, bez szybkiego odbicia. Tego scenariusza dziś po prostu jeszcze nie ma, ale jesteśmy blisko granicy. Na wykresie krótkoterminowo ważny jest przedział od stu siedmiu tysięcy do stu dziesięciu tysięcy dolarów. Jeżeli cena będzie się tam utrzymywać i rynek zbuduje konsolidację, można będzie mówić o kontynuacji trendu wzrostowego po głębszej korekcie. Utrata tego zakresu, zwłaszcza na początku tygodnia, uruchamia z kolei kaskadę likwidacji. Tak jak widzieliśmy przy spadku poniżej stu ośmiu tysięcy dolarów, gdzie włączyły się automatyczne systemy likwidujące pozycje jedna po drugiej. Równolegle warto spojrzeć na rynek akcji, bo tam dzieje się coś bardzo ważnego z punktu widzenia ryzyk dla krypto. Historycznie listopad jest jednym z najmocniejszych miesięcy dla giełd w Stanach. Od końca lat dwudziestych ubiegłego wieku indeks S P pięćset kończył listopad na plusie mniej więcej w sześćdziesięciu procentach przypadków. Średni zysk w takich zielonych listopadach to około jeden procent. Indeksy skupione na spółkach technologicznych jak Nasdaq czy indeks małych spółek Russell statystycznie radzą sobie w listopadzie jeszcze lepiej.
Ale jest druga strona medalu. Tak zwana wielka siódemka spółek technologicznych Apple, Microsoft, Amazon, Alphabet, Meta, Nvidia i Tesla ciągnie cały rynek na swoich barkach. Te siedem firm ma dziś łączną wartość przekraczającą dwadzieścia miliardów dolarów i odpowiada za około trzydzieści pięć procent kapitalizacji całego indeksu S P pięćset. To rekord koncentracji. Mówiąc po ludzku, jedna trzecia wyniku całego indeksu zależy od zaledwie siedmiu spółek. Jeśli dwie z nich wejdą w głębszą korektę, mogą pociągnąć w dół cały rynek akcji. A wtedy rynki ryzyka, w tym krypto, też odczują to bardzo mocno. W tle rośnie też znaczenie złota. Indie w ostatnim kwartale prawie potroiły swój import fizycznego złota do wartości około siedem przecinek osiem miliarda dolarów. Bank centralny tego kraju ma dziś w skarbcach około osiemset osiemdziesiąt ton kruszcu i zdecydował się na repatriację części rezerw przechowywanych wcześniej za granicą. Udział złota w ich rezerwach walutowych wzrósł z około jedenastu przecinek siedem do prawie czternastu procent w zaledwie kilka miesięcy. To element szerszego trendu odchodzenia od dolara jako jedynej głównej rezerwy. Widzimy to też w Chinach, Turcji, Rosji i innych państwach. Dla części firm rolę twardej rezerwy pełni jednak nie złoto, tylko bitcoin. Przykład skrajny to spółka MicroStrategy, która konsekwentnie stosuje strategię regularnego uśredniania ceny zakupu. W ostatnich dniach dorzuciła kolejne trzysta dziewięćdziesiąt siedem bitcoinów za około czterdzieści pięć przecinek sześć miliona dolarów. Średnia cena, po jakiej ta firma kupuje bitcoina, to dziś około siedemdziesiąt cztery i pół tysiąca dolarów. Przy obecnych notowaniach daje im to niezrealizowany zysk liczony w dziesiątkach miliardów dolarów. Jednocześnie trzeba uczciwie powiedzieć, spotowe fundusze E T F na bitcoina nie są już tak głodne jak kilka miesięcy temu. Po raz pierwszy od wielu miesięcy łączny dzienny popyt ze strony dużych instytucji spadł poniżej ilości nowych bitcoinów, które codziennie trafiają na rynek z kopalń. To znaczy, że przy obecnym tempie zakupów te instytucje nie są w stanie wchłonąć całej nowej podaży. W krótkim terminie osłabia to efekt niedoboru, który wcześniej mocno napędzał wzrosty. Jeśli chodzi o Ethereum, na wykresie rysuje się tak zwany harmoniczny wzór dystrybucji. Po prostu niedźwiedzia formacja, sugerująca większą szansę na dalszą korektę. W momencie nagrywania tego materiału Ether znajdował się tuż nad ważnym wsparciem. Poziom pękł, a była nim strefa docelowa w przedziale od około trzech tysięcy trzystu do trzech tysięcy czterystu dolarów. Kolejny target to dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt dolarów.
Dla tych z Was, którzy trzymają gotówkę na ewentualne dokupienie, to są miejsca, które po prostu warto mieć zaznaczone na wykresie. Na marginesie, podczas gdy szeroki rynek jest czerwony, część monet nastawionych na prywatność potrafi świecić się na zielono. To wyraźny sygnał, że inwestorzy coraz mocniej cenią anonimowość transakcji. Nie jest to porada inwestycyjna, ale jest to sygnał, którego nie warto ignorować. Podsumujmy. Mamy mocną, ale wciąż korekcyjną falę spadkową na bitcoinie. Duży pakiet likwidacji. Chwilowe ostudzenie apetytu funduszy E T F oraz bardzo mocno skoncentrowany rynek akcji, gdzie kilka spółek decyduje o wyniku całego indeksu. Z drugiej strony rośnie rola złota i bitcoina jako rezerw, a duzi gracze, tacy jak MicroStrategy, dalej spokojnie dokładają do swoich pozycji, korzystając z niższych cen. Na dziś to tyle od Akademii Kryptowalut. Dajcie znać w komentarzach, jak wy widzicie tę korektę. Czy traktujecie ją jak początek głębszego trendu spadkowego, czy raczej jak okazję, żeby krok po kroku budować pozycję na dłuższy termin? Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.